Cześć, siemaneczko. Jeżeli ktoś liczył na dopłaty do zbóż w okresie od stycznia do maja, to nie będzie. Także planowane jakieś tamkolwiek są wypłaty i jeżeli chodzi o przyjmowanie wniosków, to będzie dopiero od września. Także tak nam rząd chce zamknąć usta. A teraz no niestety, kto liczył na dopłaty do zboża od stycznia do maja, to nie będzie. Także najświeższe informacje, nie wiem, czy tam już ktoś wam te informacje przekazywał, jak nie, no to ja wam przekazuję. Źródło jest dosyć pewne, także no, na razie nic z tego nie będzie. Z tego, co chyba tam każdy z was dostał, no to wiadomo, że do kukurydzy były dopłaty i chyba już większość ma na kontach. Suszowe, z tego co się tam orientuję, no to też już tam przelali gospodarzom, chyba wszyscy mają na kontach. Ale jeżeli chodzi o dopłaty, te całe ekoschematy i dobrostany zwierząt, to tam spełnił, no to miały być w kwietniu, a z tego co się tam dowiadywałem, no to nikt tutaj z okolicznych gospodarzy nie dostał, kto ma hodowlę, także no tyle wyszło z tych obietnic. Niby miały być w kwietniu realizowane płatności, a już mamy poza połową kwietnia, no i ciężka sytuacja jest na rynku, bo wiadomo, że wiadomo jakie ceny są w skupach, a jakoś widać o hodowcach zapomnieli, pieniążków jakoś nie mamy na kontach. Także no zobaczymy, co to będzie. W ogóle i tak jakaś cisza z tymi strajkami się zrobiła, bo zaczęli to wszystko jakoś mniej medialnie pokazywać i jeżeli chodzi też o strajki, no to nie wiem, czy zauważyliście, ale no już obróciło się to przeciwko nam, bo zaczęli po prostu ludzie narzekać i nawet znam ludzi, którym po prostu już grożono i wypisują do nich anonimowe wiadomości, czy nawet na jakichś tam społecznościach, czy jakichś tam social mediach, jak ktoś się udziela, to nawet w komentarzach grożą im, także strajki się obróciły przeciwko nam. Także co to dalej będzie, nie wiem, czas pokaże. Najbardziej to się boję tego, że będzie sezon żniwny i po prostu znowu dostaniemy baty, bo po prostu będzie tak, że się kurzy, że głośno, że po 22 maszyny pracują w polu.
No a niestety takie są żniwa, hałas, kurz i tego nie idzie wiadomo uniknąć. Duży sprzęt, kombajny przemieszczają się po drogach, wtedy jest wzmożony ruch z przyczepami, ze wszystkim. No i obawiam się o to, że po prostu wtedy gospodarze dostaną rugi i wtedy się na nas to odbije, bo po prostu będą im uprzejmie donoszę, iż, że ponieważ, no i że tamten mi i tamten przeszkadza. <clears throat> A wiem, że u nas w zeszłym roku mandaty się posypały chyba w wysokości 500 zł, jak dobrze pamiętam, za zakłócanie ciszy nocnej. Także zobaczymy, co to będzie. A jeżeli ktoś, tak jak mówiłem, liczył na dopłaty do zboża, no to niestety, ale nie będzie. Także coś ma być w wrześniu. I raczej tak pewnie nam rząd chce zamknąć usta. Trzymajcie się, cześć.